Link start! 25 lipca 2025 roku. Kirito przyjeżdża do szkoły pod pretekstem wzięcia udziału w rozmowie na temat jego przyszłości, by ostatecznie zdać sprawozdanie z wydarzeń z dwóch ostatnich lat szefowi Wydziału Wirtualnego, podczas gdy Asuna z koleżankami próbują przekonać Suguhę do przezwyciężenia strachu przed pływaniem. Poza tym Yui chciałaby zobaczyć wieloryba. I to tyle. To wszystko. Nie ma tu nic więcej. Oczywiście to hiperbola, ale nie odbiega daleko od prawdy. Nie dzieje się tu nic ważnego. Większość tego odcinka specjalnego polega na wspominaniu wydarzeń z Aincradu i Alfheim, co jest przeplatane przebitkami z basenu, gdzie dziewczyny paradują w strojach kąpielowych. Ostatnie pół godziny przedstawia nam nową przygodę rozgrywającą się w Alfheim, gdzie ekipa wykonuje zadanie poboczne, by za jednym zamachem przekonać Lifę do pływania i znaleźć wieloryba dla Yui. Mamy też odniesienie do mitologii nordyckiej podczas wizyty w podmorskiej świątyni i nic z tego w ciągu 10 lat nie zostanie choćby przelotnie wspomniane. Żeby oddać sprawiedliwość Extra Edition, posiada jakieś niespodzianki dla fanów. To tutaj po raz pierwszy widzimy Sejiro Kikokę, szefa Wydziału Wirtualnego, który prowadzi dochodzenie w związku z incydentem SAO i bada inne anomalie dziejące się w wirtualnych światach. Ale w tej historii... No to by było na tyle z ważniejszych nowości. Jeśli chodzi o ekipę główną, mamy tu całą świtę Kirito, włącznie z Agilem i Kleinem, co jest bardzo miłe. Najwięcej uwagi dostała Suguha, która i pokazuje swój charakter, i przechodzi jakąś drogę w tym filmie. Kto polubił bohaterów serii, z pewnością ucieszy się, widząc, jak zespół dogaduje się ze sobą, nawet jeśli nie wiemy, jak w ogóle się poznali. Wkurza mnie tylko, że od czasu tego odcinka wszystkie gry na licencji postawiły sobie za święty cel robienie z Kleina zboczonego debila, zafiksowanego na wirtualnych dziewczynach. Cała reszta jest tu głównie dla ozdoby. I tak, mam tu na myśli fanserwis. Skoro o tym mowa, zastanawiałem się, czy mogę wam to pokazać, czy pan YouTube się nie obrazi, ale co tam macie, cieszcie oczy. Wszyscy, co 5 sekund temu skupili większą uwagę na ekranie, są teraz zobligowani mnie zasubskrybować, degeneraciwy. Wszystko to, co tu się dzieje, to materiał oryginalny i jak do tej pory 10 lat później, bez znaczenia dla przyszłych wątków. Czyli wypisz, wymaluj, zapychacz. Wydaje mi się, że ten odcinek byłby dobrą okazją, żeby wpleść tu pominiętą wcześniej historyjkę rozgrywającą się w Jotunheim, co mogłoby zapewnić choć minimalny pretekst, by wracać do tego odcinka w przyszłości w trakcie oglądania drugiego sezonu. Ale nie.
Poziom animacji jest bardzo zbliżony do sezonu pierwszego. Jeśli mogę za coś pochwalić tę dwugodzinną kobyłę, to nowe miejscówki wyglądają ładnie. Słońce świeci, woda płynie, szkoła jest czysta. Nic wymyślnego, ot porządna rzemieślnicza robota. Jeśli jeszcze nie wymęczyło was słuchanie Swordland, możecie mieć go dość, słysząc go kilkakrotnie w trakcie 100 minut tego odcinka. Usłyszycie wszystkie openingi i endingi z pierwszego sezonu, wiele znanych z niego utworów instrumentalnych, ale znalazło się też miejsce na oryginalną kompozycję Moon and Shadow, które brzmi fantastycznie i w sumie nie jestem pewien dlaczego, i to tylko ja tak mam, ale kiedy to usłyszałem po raz pierwszy, to mi się skojarzyło z czołówką Record of Lodoss War.
私は恐れない。
Scenariusz do odcinka został napisany przez samego Rekiego Kawaharę i być może nie trwałby 2 godziny, gdyby ten nie zinterpretował błędnie przesłanych mu wymagań dotyczących scenariusza. W wyniku własnej pomyłki napisany scenariusz był 4 razy dłuższy niż zakładało studio i to jest głównym powodem, dlaczego mamy tu sceny ze strojami kąpielowymi. Najwyraźniej twórcy gry Sword Art Online Integral Factor uznali półnagiego Agila za żyłę złota, bo zdecydowali się wykorzystać jego wizerunek na obrazku, który w społeczności tej gry stał się memem. Podczas jednego z letnich wydarzeń mogliśmy otrzymać kartę zdolności z tym oto obrazkiem. Odcinek kończy się zbliżeniem na telefon, gdy Kikoka dzwoni do Kirito, co prowadzi nas do wydarzeń w sezonie drugim. Mimo to ten odcinek specjalny nie przedstawił nam niczego ważnego, czego byśmy wcześniej nie wiedzieli, bądź czego byśmy się nie dowiedzieli w sezonie drugim. Kirito nie poznaje tu Kikoki. Ci dwaj zdążyli się poznać już wcześniej, po prostu tego nie widzieliśmy. Miała miejsce podwodna przygoda, która nie ma żadnego znaczenia, bo nic, co tu się wydarzyło, w żaden sposób nie powraca w przyszłości. Ani słowa o Krakenie, lekcjach pływania, ani nawet pani psycholog. To wszystko w konsekwencji czyni ten odcinek 100-procentowym zapychaczem, którego pominięcie w żaden sposób nie szkodzi. Chyba że po prostu lubicie widzieć, jak ekipa dobrze się bawi. Ale w takim wypadku pomińcie wszystko to, co już było. Ja wyciąłem wszystkie retrospekcje i zostały 43 minuty oryginalnego materiału. Odcinki podsumowujące jeszcze będą wracały, ale już nie w tak obszernej formie. Zazwyczaj będą pojawiały się w połowie sezonów i takowy pojawi się po zakończeniu wątku, który jest następny w kolejce. Widmowy pocisk. Póki co, dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać, czy oglądaliście Extra Edition, co o nim myślicie, co sądzicie o moich wywodach i do następnego.